Opowiedz nam historię.
Opowiem Wam historię o żelaznej kurtynie i chłopcach pod tirami. Gdy skończyła się długa i okropna druga wojna światowa, jak już opowiadałam, to tu, to tam, trzej ważni panowie podzielili się światem na pół. Mówiło się tak naprawdę o tych panach Wielka Trójka. Tak trochę z przekąsem nazwałam ich trzema ważnymi panami. A byli to szefowie trzech ważnych krajów: Stanów Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii oraz Związku Sowieckiego. I jak już pewnie wiecie, ci dwaj pierwsi byli w jednym bloku, tak zwanym zachodnim, z czekoladą, a ten trzeci, czyli Stalin, okrutny i zły, przypomnę jak zawsze, był sam w swoim bloku wschodnim szefem i inne kraje, które sobie do swojego bloku władował, musiały się go słuchać. Polska, jak wiemy, kurczę, wszystko wiemy, należała do bloku wschodniego, czyli bez czekolady, ale ze Stalinem, gdzie królował komunizm. Polacy, zwłaszcza żołnierze wyklęci, też opowiadałam o nich, liczyli, że pozostali dwaj ważni panowie porządnie pokłócą się ze Stalinem i będzie trzecia wojna światowa, która da Polsce wolność od Stalina. A tu nic. Chociaż nie do końca nic, bo wojna się zrobiła, ale taka dziwna, bo bez bitew, strzelania, zabijania i czołgów. Blok wschodni i blok zachodni oddzieliły się od siebie tak zwaną żelazną kurtyną, czyli taką zasłoną, która naprawdę nie istniała, tylko tak się mówiło o tym oddzieleniu obu bloków. Jeszcze ważne jest to, że ci, którzy rządzili blokami, traktowali się nawzajem bardzo chłodno, wręcz lodowato i zrobiła się tak zwana zimna wojna. Oba bloki zaczęły budować specjalną, bardzo niebezpieczną broń atomową. Pewnie niektórzy z Was słyszeli o tej broni. Jak się zrzuci taką atomową bombę, to w jednej chwili umiera bardzo wielu ludzi. Amerykanie pod samiutki koniec drugiej wojny światowej zrzucili dwie bomby atomowe na dwa miasta Japonii, żeby ją zmusić do poddania się. I to było straszne. Mnóstwo ludzi zginęło, nie żołnierze, ale tak zwanych cywilów. W czasie zimnej wojny właśnie oba obozy, wschodni i zachodni, przedzielone żelazną kurtyną, zaczęły broń atomową budować na potęgę, bo tak się jedni i drudzy jednak bali, że zimna wojna zamieni się w prawdziwą trzecią wojnę światową i wtedy będzie już bardzo gorąco.
Na szczęście nikt tej bomby atomowej nie zrzucił, ani z jednej strony żelaznej kurtyny, ani z drugiej. Po prostu dwa bloki żyły sobie obok siebie i ci z bloku gorszego wiedzieli, że u nich jest gorzej. To nie było tak, jak w mojej opowieści o nieludzkiej ziemi, gdzie ludzie mieszkający w Związku Sowieckim za czasów Stalina nie wiedzieli, że gdzie indziej nie jest tak źle jak u nich. Polacy, Bułgarzy, Litwini, Czesi i inni z narodów wciśniętych w blok wschodni wiedzieli, co i jak z tymi blokami, i ta kurtyna żelazna bardzo ich uwierała. Ludziom z bloku wschodniego, czyli komunistycznego, bardzo trudno było wychylić się z tej kurtyny i wyjechać na tak zwany zachód. Można podzielić ten czas żelaznej kurtyny, jeśli chodzi o Polskę, zwaną PRL-em, na różne okresy. W innych państwach bloku wschodniego w sumie było tak podobnie. I tak zaraz po tym, jak skończyła się druga wojna i powstał PRL, było najgorzej. To był czas mrocznego i zimnego stalinizmu. Wtedy kurtyna właśnie zapadła z hukiem i mocno się trzymała, a konkretnie trzymał ją żelaznym uściskiem Stalin. Potem umarł Stalin, musiało się to stać, na szczęście nie był nieśmiertelny i jak może pamiętacie, też umarł jego wielki polski fan Bierut i zrobiło się nieco jaśniej i cieplej w PRL-u. Kurtyna może się nie podniosła, ale zaczynała prześwitywać. Można było łatwiej już wyjechać do bloku zachodniego, nie szło się do więzienia za list od wujka z Anglii, jak to bywało w czasach mroku. Przyszła tak zwana odwilż, a z tą odwilżą wjechał sobie na roztopionym śniegu stalinizmu Władysław Gomułka. Może go pamiętacie. Niestety powiedzenie z nim związane za Gomułki puste półki, chodzi o półki w sklepie oczywiście, może nam podpowiedzieć, że w kwestii czekolady wiele się nie poprawiło. W kwestii wolności również. Po Gomułce, jak może pamiętacie z tej opowieści, przyszedł Gierek budowniczy, który starał się jakoś te półki zapełnić i pozwolił założyć peweksy z klockami Lego i czekoladą Toblerone, a także sprowadził do zwykłych sklepów banany. Ale to wszystko było nie to, co w bloku zachodnim, bo nadal Gierek nie dał wolności i trzymał się spódnicy, a raczej spodni sowieckich szefów i chciał, żeby Polska była komunistyczna. Po Gierku były różne perypetie. Największą perypetią był stan wojenny i wciąż wolności nie było. I było biednie w domach zwykłych ludzi w porównaniu z tym, co w bloku zachodnim.
Ale jak już mówiłam, można było wyjeżdżać za granicę, ale z tymi wyjazdami też nie było tak jak teraz, że wsiadacie sobie z rodzicami do samochodu, samolotu czy na prom i sobie jedziecie tam, na co rodzice mają pieniądze i czas. W Polsce zwanej PRL-em ludzie nie mieli pieniędzy na takie wyjazdy, bo to, co zarabiali, nie starczało na wakacje w krajach bloku zachodniego. Trochę jak z tymi peweksami, gdzie ceny w dolarach dla zwykłych Polaków były oszałamiające. Kupienie obiadu, noclegu, na przykład we Francji, dla Polaka z PRL-u było trochę jak kupienie teraz dobrego górskiego roweru, albo raczej tabletu. Poza tym nie było łatwo dostać paszport od komunistów i co ciekawe, jak się ten paszport dostawało wreszcie, to tylko na czas wyjazdu za granicę. Gdy się wracało, trzeba było go oddać do urzędu i urzędnik wrzucał go do szuflady. Może urzędnicy lubili sobie pooglądać zdjęcia paszportowe. Żartuję, po prostu urzędnicy w krajach bloku wschodniego wszystko kontrolowali, żeby im się kurtyna żelazna za bardzo nie przesuwała do góry. Natomiast ludzie mieszkający w bloku zachodnim, gdzie mieli mnóstwo wolności i czekolady, wiedzieli z kolei, że w bloku wschodnim jest dużo, dużo gorzej niż u nich i z czekoladą, i z wolnością. Ale cóż, każdy żył na swoim podwórku, jak to się mówi. Raz wydarzyło się coś takiego, że świat bloku zachodniego się nieco bardziej zainteresował światem bloku wschodniego. Polska zwana PRL-em miała już 40 lat, matko, jaka stara, gdy miała miejsce ta historia. Była niesamowita jak z filmu i nawet patrzcie, film o niej nakręcono. Zatytułowany jest 300 mil do nieba i choć trochę w nim inaczej wszystko się toczy niż jak to się toczyło naprawdę, ale tak to musi być z filmami. Opowiem, jak było w życiu, a film też koniecznie obejrzyjcie kiedyś. Było dwóch najstarszych braci w domu, gdzie było 8 dzieci. Starszy Adam miał 15 lat, a młodszy Krzysiek miał 12 lat. I to Adam wymyślił, żeby uciec na zachód. Młodszy brat, jak to młodszy brat, zapatrzony w starszego brata, bardzo chętnie się na to zgodził. Pomyślał, że to będzie super przygoda, bo to przecież fajnie zobaczyć ten cudowny zachód. Adamowi nie chodziło tylko o przygodę, chciał po prostu uciec od szarego i zakłamanego komunizmu. I pewnego ranka zostawili rodzicom list. Kochani rodzice, przepraszamy z góry za to, co zrobiliśmy. Mamy pewien powód, aby tak postąpić. Wyjechaliśmy na 3 dni. Prosimy, nie wzywajcie milicji. Wracamy najpóźniej w piątek lub sobotę.
Chłopcy pojechali pociągami nad morze do Świnoujścia, skąd promem wyjeżdżały tiry do bloku zachodniego. Schowali się pod jednym z tirów, na takich belkach pod samochodem, między kołami. Niesamowite jest to, że przeleżeli tam 26 godzin. W czasie, gdy samochód czekał na odprawę, czyli na to, aby polscy celnicy zgodzili się na wyjazd samochodu i potem jeszcze na promie. Chłopcy mieli ogromne szczęście, bo tego dnia, gdy się tam schowali, zachorował i nie przyszedł do pracy pies, który przeszukiwał samochody, żeby sprawdzić, czy ktoś właśnie gdzieś się nie chowa albo nie chowa jakichś zakazanych rzeczy. Gdyby był tego dnia pies, pewnie by wywąchał chłopców i musieliby wracać do domu. Ale się udało. Przepłynęli promem i dopiero gdy tir wyjechał na brzeg, wyszli z kryjówki. Nadal ich nikt nie zauważył. Włóczyli się przez kilka godzin po okolicy i nawet nie wiedzieli, gdzie są, w jakim kraju, mieście. A gdy zobaczyli wystawy sklepowe, domy, samochody, od razu wiedzieli, że na pewno nie są w Polsce, nie są w bloku wschodnim. Wszystko było piękne, bogate, lśniące, takie jak w Peweksie albo bloku zachodnim. Okazało się, że są w Szwecji. Zagadał ich w końcu policjant i zaprowadził do odpowiedniego urzędu, który zajmuje się takimi sprawami jak chodzące po ulicy dzieci bez rodziców i jeszcze w dodatku z innego kraju. I znów chłopcy mieli ogromne szczęście, bo urzędnik odpowiedzialny za takie sprawy był właśnie chory i nie przyszedł do pracy. Zmówili się z tym psem czy jak? Gdyby ten urzędnik był w pracy, to odesłałby chłopców najbliższym promem do Polski i ich przygoda z Dzikim Zachodem by się skończyła. A tak chłopcy musieli zostać, niby tak na chwilę. Ale o ich przybyciu do Szwecji dowiedzieli się dziennikarze, a zatem dowiedzieli się też z gazet ludzie. I najważniejsze było to, że historię ucieczki chłopców poznali Polacy, którzy mieszkali w Szwecji. Między innymi ci Polacy, których po marcu 68 wygonił Gomułka z Polski. Polacy nagłośnili sprawę i powiedzieli Szwedom: zobaczcie, jak w Polsce jest strasznie. Mali chłopcy z niej uciekają, nie jest tam łatwo żyć, a jak teraz wrócą do Polski, to będą mieli ogromne kłopoty. Komuniści będą im i ich rodzicom utrudniać życie za karę, że zdradzili PRL. I Szwedzi pozwolili chłopcom zostać. Mieszkali w rodzinach zastępczych, skończyli studia. Jeden z nich został naukowcem, drugi dyrektorem. Jeden z nich już jako dorosły człowiek wrócił do Polski i ma polską żonę, a drugi został w Szwecji. Taka to była historia.
Bombowa historia!